Taka była przed 20 laty Łódź, miasto niedbałej zabudowy i fatalnych bruków. Typowy produkt XIX-wiecznej pospiesznej urbanizacji bez troski o estetykę. Zdawało się bowiem w przeszłości, że miasto przemysłowe musi być synonimem brzydoty. Również bez planu wyrosły pośród dzielnic mieszkalnych budynki fabryczne, nie dodające swymi nietynkowanymi murami urody miastu. Fabryki łódzkie budowano bez myśli o człowieku, który tu będzie pracował. Typowy obraz. Ciemne odpary wykończalnie i farbiarnie, szarzy, zmęczeni pracą w złych warunkach ludzie. Archaiczne maszyny, nadające się raczej na eksponaty w Muzeum Techniki niż do produkcji. A jednak produkowano. Produkowano na tych właśnie maszynach. Robotnik łódzki znał swój obowiązek. Trzeba było przyodziać wyniszczony wojną kraj. A jednocześnie gromadzić środki materialne na odbudowę i przebudowę przemysłu.
20 lat ciężkiej pracy owocuje. Systematycznie zmienia się oblicze łódzkiego włókiennictwa. Nowoczesna technika wypiera stare maszyny. Przestrzeń, światło, powietrze. Dużo powietrza. W tkalniach znikły zdradliwe pasy transmisyjne. Dostęp do maszyn jest bezpieczny. Dobre warunki pracy modelują zmienioną sylwetkę łódzkiego włókniarza. Obok zmodernizowanych starych zakładów całe oddziały zbudowano w dwudziestoleciu od podstaw. Wymieńmy choćby najbardziej popularny w kraju zakłady imienia Marchlewskiego, Armii Ludowej. Nowe maszyny, nowe technologie, nowe rodzaje tkanin i dzianin. Powstały nowe zakłady dziewiarskie i odzieżowe Olimpia, Telimena, zakłady odzieży sportowej i inne. Jeszcze do wielu fabryk nowa technika nie dotarła, ale to już tylko kwestia czasu. Ofensywa trwa. Rośnie ilość urządzeń automatycznych. Zastępują one wysiłek fizyczny człowieka, pozwalają mu ograniczyć się do doglądania skomplikowanych procesów produkcyjnych.
Królującej we włókienniczej Łodzi bawełnie grozi detronizacja. Zakłady włókien sztucznych Anilana, włókno syntetyczne, bawełno i wełnopodobne. Tu realizuje się sojusz współczesnej chemii z elektroniką. Ale przemysłowa Łódź ulega innym jeszcze korekturom. Ilość włókniarzy w porównaniu z okresem przedwojennym wzrosła, natomiast w stosunku do ogółu zatrudnionych w przemyśle łódzkim zmalała o 25%. Dawny, jednostronny rozwój włókiennictwa ustępuje miejsca rozbudowie innych, nowych gałęzi produkcji. Nowoczesna architektura przemysłowa, funkcjonalna i lekka w konstrukcji, wdziera się w krajobraz miasta. Rośnie przemysł maszynowy, zwłaszcza wytwarzający maszyny włókiennicze jak Wifama i Majet. Rodzi się zapotrzebowanie na fachowców różnych specjalności. Dokładność, precyzja, różnorodność produkcji wymagają kadry inżynieryjnej o wysokich kwalifikacjach. Rolę tę spełniają absolwenci Politechniki Łódzkiej. Tutaj niewiele zdziałasz nieuzbrojony w politechniczną wiedzę. Elta, najpotężniejszy zakład w łódzkim przemyśle elektrotechnicznym. Poważna produkcja transformatorów dla potrzeb kraju i na eksport podnosi rangę miasta w ogólnonarodowej gospodarce.
Przemysł filmowy. Tak, to już cały przemysł. Przed wojną w Łodzi nie istniał, a dziś trzy wytwórnie, wśród nich wytwórnia filmów fabularnych. Największa w Polsce fabryka snów. Krzyż maltański, najbardziej precyzyjna część projektora filmowego. Nie gdzie indziej, lecz w łódzkich zakładach kinotechnicznych powstają projektory, od popularnych ósemek do szerokotaśmowych. Tutaj również szlifuje się soczewki do projektorów. Jeszcze jeden zakład przemysłu precyzyjnego wzbogaca szeroki wachlarz łódzkiej wytwórczości. Fabryka zegarów. Łódzkie zegary o różnorodnych zastosowaniach zdobyły już sobie zasłużoną markę w kraju i za granicą. Wraz z rozwojem przemysłu przeobrażeniu ulega sama Łódź.
Trudno wprost uwierzyć, że to samo miasto, które oglądaliśmy na zdjęciach archiwalnych na początku filmu, tak dalece mogło się zmienić. Potężny korpus elektrociepłowni wrósł w panoramę Łodzi. Szerokie arterie komunikacyjne, nowoczesne osiedla mieszkaniowe. Punkt ciężkości przenosi się coraz bardziej z ciasnego, w sposób zwarty zabudowanego śródmieścia na peryferię. Tutaj w ciągu 20 lat zbudowano już ponad 150 tysięcy izb mieszkalnych, a w następnym pięcioleciu przybędzie dalsze 100 tysięcy. Tak, ale ta generalna renowacja miasta zrodzić musiała nowy przemysł. Powstało całe zagłębie budowlane. Pracownicy budownictwa uzupełniają zróżnicowaną armię zatrudnionych w tej samej, a przecież z każdym rokiem innej, wielkoprzemysłowej i wielkomiejskiej Łodzi.